Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Gotuj ze Strażakiem. Zrobię dla Was dzisiaj super proste danie, taki deser z ciasta francuskiego, z bananami, z nutellą, może być z masłem orzechowym. Generalnie bardzo prosty, bardzo szybki i mega smaczny. Dobra, do naszego dzisiejszego przepisu potrzebować będziemy przede wszystkim ciasta francuskiego. No najlepiej je kupić, nie róbcie sami. Bananów i nutelli. I ja do smaku dam też cynamon i masło orzechowe, dlatego że je lubię, ale nie musicie go koniecznie dawać. Najważniejsza nutella i banany. Dobra, patrzcie, jak ja to robię. Banany kroimy teraz w takie kilkucentymetrowe paski. O. Ciasto francuskie smarujemy teraz w dolnej części nutellą albo nutellą i masłem orzechowym. Rozkładamy banany, górę nacinamy i zawijamy w taką fajną podkowę. Jedziemy. I tak przygotowaną podkowę przekładamy teraz na blaszkę, na papier do pieczenia i pieczemy przez 15-20 minut, coś takiego w temperaturze 185 stopni. Oczywiście smarujemy ją jeszcze wcześniej roztrzepanym jajkiem. Dla chętnych można jeszcze posypać cynamonem. I do piekarnika! Bek! Dobra, nasze ciasteczka bananowe są już praktycznie gotowe. Wyjmujemy je teraz z piekarnika. Najlepiej serwować je na gorąco, mogą też być serwowane zimno, też bardzo dobrze smakują. Kroimy je teraz tak jak są tutaj już lekko ponacinane w mniejsze cząsteczki, takie na jednego gryzka i są gotowe do podawania. Także jak widzicie, przepis jest naprawdę banalnie prosty, łatwy i tak naprawdę wszystkie składniki możecie od razu kupić, nic nie trzeba wcześniej przygotowywać. Także no koniecznie sobie spróbujcie, bo jest naprawdę smaczny. Jeżeli filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i do następnego razu.